Dzień dobry Państwu. Druga część rozmowy przy oknie. Gościem Państwa, gościem moim jest dr Jerzy Jakubiszyn, laryngolog, Uniwersytecki Szpital Kliniczny. Witam, panie doktorze. Przeciętnemu, zdrowemu zjadaczowi chleba laryngologia kojarzy się z zapaleniem migdałków i bolącym uchem. Jest to oczywiście uproszczenie.
Klasyczna laryngologia to mówiło się choroby nosa, uszu, gardła i krtani. I oczywiście najczęstsze problemy, szczególnie u dzieci, to są problemy związane z migdałkami i z uszami. Stąd taki skrót myślowy. Natomiast aktualnie laryngologia to w zasadzie chirurgia głowy i szyi. Zresztą w nazwie towarzystwa naszego naukowego jest Polskie Towarzystwo Otorynolaryngologów, Chirurgów Głowy i Szyi.
Stąd pieniądze zbierane w niedzielnym koncercie były przeznaczone na laryngologię, otolaryngologię i diagnostykę głowy. Tak.
Troszeczkę to może sprawiać wrażenie, że laryngologia i otolaryngologia to są dwie różne dziedziny. Nie, to jest ta sama. Nasza dziedzina po prostu przez lata zmieniała swoją nazwę. Kiedyś ją nazywano laryngologią, potem nazywano otolaryngologią, a teraz nazwa ta klasyczna, obowiązująca to jest otorynolaryngologia.
Wow, jeszcze bardziej skomplikowane.
Żeby objąć wszystkie te elementy, którymi się zajmujemy, dlatego że z laryngologii jako takiej wyodrębniły się ze względu na swoją specyfikę otologia i rynologia, czyli specyficznie tylko choroby uszu i tylko choroby nosa. W związku z czym, żeby dla tych, którzy się zajmują całością, nic nie umknęło, z tych trzech członów to się składa i jest to otorynolaryngologia.
Panie doktorze, ale jeśli chodzi o tę dziedzinę ochrony zdrowia, to rzeczywiście tak to się bardzo szybko zmienia. Myślę o aparaturze, dlatego że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już po raz drugi zbiera pieniądze właśnie na zakup aparatury. Przypomnę, że w 2008 roku również zbierano na potrzeby laryngologii. Przecież ja pamiętam, że kiedyś lekarz kazał dziecku otworzyć buzię, wkładał taką drewnianą łyżeczkę, powiedz A i wszystko było jasne. A teraz potrzebna jest skomplikowana aparatura?
To znaczy wszystko było jasne na ten moment, bo wtedy tylko tym ten lekarz dysponował. Jest postęp bardzo ewidentny, jeżeli chodzi o sprzęt i o możliwości diagnostyczne. Na dodatek sprzęt się dekapitalizuje i nawet jeżeli w 2008 roku jakiś był na owe czasy nowoczesny, to sam już troszkę ma lat i są już nowe generacje tego sprzętu. Przede wszystkim bardzo duży postęp nastąpił w diagnostyce schorzeń ucha, zarówno jeżeli chodzi o tę część słuchową, jak i tę część dotyczącą narządu równowagi. Bardzo duży postęp w zakresie diagnostyki onkologicznej, więc tutaj sprzęt rzeczywiście w zasadzie co 3-4 lata wchodzi coś nowego. Ostatnio coraz nawet częściej.
Tak ostatnio bardzo dużo mówimy o czystości powietrza. Ja podejrzewam, że ten problem przekłada się na problem schorzeń laryngologicznych.
Znaczy, na pewno wpływ cywilizacji, wpływ zmian, które zachodzą w naszym środowisku i chodzi głównie o to, czym oddychamy, ma wpływ na to, że pewne schorzenia stały się coraz częstsze i w zasadzie dla nas, laryngologów, jest to bardzo istotne, że rzeczywiście powietrze, którym oddychamy, jest coraz gorsze.
Oddychamy. A proszę powiedzieć, jaki wpływ będzie miał COVID-19 na schorzenia laryngologiczne? Proszę nie zapominać, że dziś dziecko często, bardzo często przez cały dzień siedzi przed laptopem, komputerem ze słuchawkami na uszach, bo w jednym pomieszczeniu jest ojciec, matka i jeszcze dwójka dzieci. No, każde z nich pracuje.
To znaczy, z jednej strony, jeżeli mówimy o COVID-zie jako samym, czyli o wpływie wirusa SARS-CoV-2 na przebieg chorób laryngologicznych, to jest naprawdę duży wpływ, dlatego że on jest jakby przypisany do błony śluzowej dróg oddechowych przede wszystkim.
Tak, no bo on zmienił nasze życie, prawda?
I objawy z tego zakresu są dominującymi. Natomiast pan poruszył temat taki troszkę wtórny. To znaczy jak to, że zmienił się nasz tryb funkcjonowania codziennego, nasz styl życia przez pandemię, czy to ma wpływ na stan słuchu na przykład?
Styl życia, tak, tak.
Otóż tak. Słuchawki z wielu urządzeń elektronicznych są niestety bardzo szczelne. Osoby chcą słyszeć czysto dźwięk, który tam jest emitowany, a szczelna słuchawka powoduje, że cała energia akustyczna dźwięku uderza w ucho i nie ma którędy wyjść na zewnątrz. W związku z czym wielokrotne takie wtłaczanie błony bębenkowej z kosteczkami słuchowymi do ucha wewnętrznego, do błędnika, powoduje w końcu uszkodzenie elementów tego ucha wewnętrznego, więc są uszkodzenia słuchu będące następstwem wielokrotnego nadużywania tego sprzętu.
Więc jak okazuje się, choroby słuchu to nie tylko choroby seniorów, ale także i dzieci.
Oj nie, nie, coraz częściej mamy do czynienia z problemami słuchu u dzieci. Zresztą właśnie orkiestra sprawiła, że chyba jesteśmy jedynym w świecie, nie boję się tego określić, jedynym w świecie państwem, gdzie każdy noworodek ma robione badanie słuchu.
To warto może, gdyby nauczyciele coraz częściej pamiętali o tym, że takie całodzienne, wielogodzinne siedzenie dzieciaka w drugiej, czwartej, piątej klasie przed komputerem ze słuchawkami na uszach później odbije się na jakości jego słuchu.
Znaczy, po pierwsze wiem, że te lekcje są troszkę krótsze, bo mam sam wnuki w tym wieku i jak to oni funkcjonują. Natomiast najlepszym rozwiązaniem byłoby, żeby dziecko mogło mieć swoje pomieszczenie, gdzie będzie laptop, ale bez konieczności słuchawek.
No tak. No tak.
Normalne <laughs> odsłuchiwanie dźwięku z laptopa.
No ale pan wie, jak w wielu rodzinach ta sprawa wygląda, więc...
Wiem. <laughs>
Na koniec chciałem, panie doktorze, zapytać, czy pański oddział, Uniwersytecki Szpital Kliniczny, laryngologia, zamówiliście państwo jakąś aparaturę?
Oczywiście pewnymi kanałami dostaliśmy informację, że do pewnej daty w grudniu dobrze byłoby takie zamówienie złożyć.
Złożyć.
Zresztą wiem, bo kontaktowałem się z konsultantem wojewódzkim do spraw laryngologii dziecięcej, którym jest pan docent Bielecki z Katowic i z profesorem Szyfterem, który jest z kolei byłym kierownikiem Kliniki Laryngologii w Poznaniu i jest takim z ramienia właśnie kierowników klinik akademickich, jakby nadzorującym cały program orkiestry, współpracuje z Jurkiem Owsiakiem, że mój oddział będzie wzięty pod uwagę w rozdzielaniu sprzętu. Nie jesteśmy laryngologią dziecięcą, ale w naszym województwie nie ma laryngologii dziecięcej i w zasadzie każdy oddział laryngologii przyjmuje dzieci, również i my.
Gdyby nie było tej aparatury, gdyby nie było tego grania, najprawdopodobniej leczono by dalej wady słuchu, ale to zupełnie w innym tempie.
Oj, to nawet sobie trudno wyobrazić, jakby to było, bo tego sprzętu jest tak niezliczona ilość. Wydaje mi się, że nie ma szpitala w Polsce, który nie miałby przynajmniej jednego sprzętu z serduszkiem przyklejonym, a nie wiem, czy nawet nie każdy oddział w Polsce.
To dobrze.
Przynajmniej jeden sprzęt.
To dobrze, że ta nowoczesna aparatura będzie, oby nie trzeba było zbyt często z niej korzystać, prawda?
Oczywiście. To z niej korzystać.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Doktor Jerzy Jakubiszyn, laryngolog, Uniwersytecki Szpital Kliniczny, był gościem Rozmowy przy oknie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.